Elo, tu Miazga16 i witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft Pocket Edition. Tak więc mam wam sporo do pokazania, ale najważniejsza, najładniejsza, no w ogóle najlepsza. Ojej, nie tutaj. Rzecz znajduje się na zewnątrz, nie w środku. Uwaga, dam, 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 dam. Początek domku, znaczy właśnie to jest parter taki. Proszę zobaczyć, co wam to przypomina? Mi to przypomina gogle narciarskie. Tak właściwie to mają być gogle narciarskie. I pokażę wam, o co z nimi chodzi. I o co chodzi z tymi dziurami tutaj po bokach. Bo niektórzy pomyślą, że nie stać mnie na stone bricki, a to nieprawda. Tu będzie obudowane stone brickiem, to będzie lawa. Ale przecież lawa może się wylać. Tak. To obudujemy szkłem i iron barsami. I tam jeszcze na górze jakimś blokiem będziemy mogli sobie tam przejść. Tutaj będzie glowstone. I tam też będzie glowstone. Taki wiecie, system oświetlenia. Sobie wymyśliłem. I od razu mam jeszcze jedną informację, ponieważ pobrałem sobie mapę Escape i zamierzam ją z wami przejść. Jakiś Desert Escape. Tu gówno widać, troszkę trzeba dać światło. Naprawdę, zobaczcie stąd, jak one ładnie wyglądają. Szkoda, że tam, bo właśnie jak to budowałem, to mi się to nie nagrało, ponieważ miałem zajętą pamięć jakoś dziwnie w tym programie i musiałem, wiecie, wyłączyć telefon i włączyć, żeby się wzięło. Uspokoiło. Tak to wiecie, ta kulka, co widzicie zawsze z boku, ona znikała. Ją się zawsze wyłączało. Na górze, pamiętacie, przesuwałem sobie i kończyłem zawsze odcinek. Czasami. Jak ta kulka znikała. Ale te programy do nagrywania mają coś takiego ze sobą, że padają czasami, czasami zawsze padają. Tak więc ja mam pomysł na ten odcinek, żeby przepalać stone bricka. I jest to jeszcze zła wiadomość, ponieważ na te gogle zmarnowałem wszystkie bloki węgla. Nie ma więc już bloków węgla. Ale tutaj, jak widzicie, mamy sporo stone bricka. Czy stone'a. Trochę mnie laguje, ale to i tak nie jest problem dla mnie. W sumie mogę iść teraz budować. Wezmę sobie trochę dirta, podsadzę się. Przepraszam, to mi jest niepotrzebne. To wędruję do śmieciochów. Tyle. Tyle mi wystarczy tych bloczków.
Okej. To się podbudujmy. Właściwie tu trzeba zbudować jeszcze. Oczywiście to nie jest to, co budowałem wcześniej, to nie jest cały parter. I to, co zamierzałem zbudować. Ponieważ po prostu, wiecie, kminiłem różne rzeczy. Nawet nie wiecie, co kminiłem. Nawet patrzyłem, czy, żeby całą pamięć wykorzystać. I żeby ta nagrywarka po prostu wiecie, pamięć, żeby się w niej wykorzystała i na karcie SD. Jednakże cwany był twórca i jakoś tak zrobił, że po prostu się tak nie dało. I dlatego nagrywam tutaj właśnie jeszcze, nie jeszcze raz, tylko po prostu inaczej nagrywamy ten odcineczek. A mam te mapy całe Escape, to nie będą u mnie zbyt często. Czy zbyt często, znaczy często może będą, ale no nie za bardzo dam radę nagrywać. Dopiero w ferie tam może dam radę troszkę więcej materiałów wrzucać na YouTube, ale nie wiem sam do końca. Gdzie może se tak sobie ostatnio myślałem, czy nie założyć sobie fanpage'a na Facebooku. A czemu by nie? Wszyscy mają to, dlaczego ja mam nie mieć? O, patrzcie, patrzcie, jeszcze dwa stone bricki mi zostały, to gdzie je wziąć? A tu jeszcze jedną taką ścianę zrobiłem. To chyba za dużo trochę. Nie, to w sumie dobrze będzie wyglądać. No, jak się przekręcam, to laguje. Jednak dobrze, że jak wyłącza się i włącza, to się ten program jakby tak resetuje, można powiedzieć. Teraz jak widzicie, jak mnie laguje, to mi tak kulka nie znika. No nie no. Chodź tu ty.
Wow! Teraz naprawdę miałem potężnego laga, ale najgorsze lagi to były w Hill Climb Racing. Właśnie ten... Nie pamiętam twojego niku, ale ty dobrze, że zauważyłeś. Ja sam nawet nie wiedziałem, że to aż tak laguje. Myślałem sobie, że wiesz, że tam małe lagi, że mogło, wiesz, ściąć film czasami w jakimś tam momencie, ale to tak ścinało, że ja sam nawet nie, że mi się samemu nie chciało tego oglądać. No. No nie wierzę. Czekajcie. Ja tu na chwilę muszę coś zrobić. To jest chyba najbardziej wnerwiająca rzecz w Minecrafcie. Oprócz creeperów, rzecz jasna, bo one są równie dobrze wkurzające. Przyjdzie, rozwali dom. No i właśnie dlatego nie gram z potworami włączonymi. Znaczy no, wiecie, z difficulty. Przyszedłby taki creeper, rozwaliłby mi ten super mega dom, który mam w budowie. Naprawdę przy takim domie to trzeba się namęczyć, żeby takie coś zbudować. I wiecie co? Po środku myślałem, żeby jakiś inny bloczek, ale wezmę tak. O. Ładnie. Idę teraz po tego kobla. To może się przepali, wrzucić do skrzyni. Przejęzyczenie, przepraszam was. Do piecyka. Schowam to. Też tyle dirtu nie potrzebujemy. Wiecie co ja zrobię? Tylko schodki. No i ten pierwszy odcinek, tą pierwszą część budowy domku może będzie można uznać za skończoną, ponieważ nie za bardzo. Na razie to nie trzeba aż tak bardzo. Czy nie było w ogóle stone bricków? Ile mogę zrobić? Oj, bardzo dużo schodków, naprawdę. Aż się serce raduje. Biedne schodki, kurde. Nie no. Najlepiej po prostu. Znaczy wiem, że tyle wychodzi, ale no. Chodzi mi o to, że Po prostu zapomniałem włożyć do tam z powrotem kobla do skrzyni. O Boże, cały czas ta skrzynia. Do piecyka. No co z tym? Co z nim nie tak? Jest, wreszcie. Tu postawię to. Na shifcie podejdę. O wiecie, tu będą schodki. Oczywiście to jest jeszcze troszkę wysoko. No i tu będzie już dalej piętro nowe, chociaż nie. Piętro zrobimy nad okularkami. Czyli jeszcze troszkę. Znaczy nad goglami dokładnie. A te takie schodki zrobimy z każdej strony. A pod schodkami, uwaga, będą jeszcze szybki i tu będą oczywiście też drzwiczki. Tutaj myślałem, żeby zrobić. Może podwójne te schodki będą. Ile ten odcinek ma? 10 minut. Szkoda wrzucać taki krótki. Poprzedni to miałby chyba ze 2 godziny. Nie no, pff, nie no, to gdzieś około pół godziny, więcej. Gdzieś jak tamten gigantyczna jaskinia, ten piąty. To jest ile? No, wreszcie. Wiecie co, ja nawet tutaj nie będę zostawiać wejścia. W sumie to nie jest serwer, nikt mnie przecież nie okradnie. Chociaż nie, tu jest nierówno. No to wiecie co, pojedyncze te schodki jednak będą. Nie no. Znaczy ten odcinek nie będzie trwać jakieś 15 minut. Będzie trwać dłużej, ponieważ wiecie, muszę przepalić stone bricki. Aj. No i nie wystarczyło. Ej. To jest nierówne. Cicho. A do pieska mówię, żeby był cicho. Bo szczeka teraz. Boże, na co ty psie szczekasz? Na co?
Jak to jest zrobione tutaj? Są trzy kratki. Ej, no nie chodź na shifcie. Trzy. No to tu jest trochę za długie. Aha, ty kurde. Czyli tutaj mamy schodki złe. Ale mnie laguje jeszcze. No tutaj mam rozwalić. No idź do tego. No nie, normalnie laguje mnie jakbym, nie wiem. No i wiecie, teraz mam stone bricków, żeby tutaj wziąć takie coś samopodobne. Nie no, no. Na lagach to się takie głupie rzeczy robią. Nie wiem w sumie, jak będzie ta mapa Escape wyglądać, którą no niedługo zamierzam nagrać. Spadamy! I tam też muszę zrobić, i tam też. Te schodki. Chociaż nie, tam nie będzie schodków, tam nie będzie, bo zasłonimy te okulary. No będą w sumie ładnie wyglądać te schodki. Ja podwójne będę mógł zrobić. Teraz. No możemy stone bricka postawić. No jakoś się to może zrobi. Może nie będą podwójne. Może tak, może nie. Nie wiem dokładnie.
62 kobelka. 62 tu jest, ponieważ wziąłem dwa na mieczyk. Przed odcinkiem. Tak szybciutko. Zrobię mieczyk. Jest ładnie. Czy tu mamy jakieś stony? Mamy. Aj, dobra. Schodeczki, 20 schodeczków. Ładne, no to są chyba najładniejsze schodki w Minecrafcie. W sumie jak są z tych brików schodki, to mogliby też z normalnych tych czerwonych brików zrobić schodki. Spadłem prawie. Aj. Dobra, rozwalony. Aj, znowu. Cóż za perfekto, spójrzcie ludzie na to. No, perfekcyjnie. Ale tutaj troszkę tak nierówno. Nie, ładnie. Wiecie, tak kościół taki. Blablabla, wiesz, w kościele są takie czasami wejścia na górę. To wymyśliłem idealny sposób zrobienia kościoła w Minecrafcie. No oczywiście tam się zrobiło krzyże jakieś takie, a nie takie te gogle. W sumie to mogłyby być takie drzwi, wiecie. By były schodki tam. <gasps> Nie, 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 bo myślałem, żeby tam zrobić jakieś tajne przejście. Tajny pokój, ale pomyślałem sobie jednak nie. Zdało się, popatrzmy na to. No! I to jest wreszcie coś. Jeszcze schodka złapałem przy okazji. Ich mamy 16. Będziemy mogli ich użyć potem do zrobienia piwnicy.
Teraz zróbmy sobie stone bricków. I chodźmy, czekajcie, jeszcze jednego wezmę. Dobra. Żeby wiecie, tam zbudować sobie trochę. Już. Na tej górze. Oczywiście to będzie szkło, albo iron bars, nie, szkło. Szyba będzie po prostu. Wchodzimy po schodach. Oczywiście, no tu nie, tu muszę podwójne, bo tu laguje. I budujemy. No nie, zablokowałem wyjście. <clears throat> Dobra. No i spójrzcie na to, jak to ładnie wygląda. Po prostu takie piękne. Jak chcecie, to zbudujcie sobie taki podobny. Szkoda, że nie ma tego odcinka, co jakby to budowałem, ale w sumie widzicie to wszystko. Później, wiecie, bym zaprosił was na jakąś serię i pokazał wam, jak to jest zbudowane. A śmiesznie, stone brick. Schodki stone bricka wyglądają jak stone brick, jak się połączą. Fajnie tak. Ładnie. Dobra. Tak więc już będę kończyć ten odcinek. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się będę z wami żegnać. Tak więc cześć!